Wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale pewnego dnia zmieniło się całe moje życie. Z nieba niczym deszcz zaczęły spadać karty. Na początku nie wiedziałem, skąd pochodzą ani kto je zrzuca. Wiedziałem tylko, że to coś więcej niż zwykłe karty. Spadały w różnych miejscach świata. Na północy, na południu, praktycznie wszędzie. Razem z moimi przyjaciółmi z różnych stron świata stworzyliśmy grę, którą nazwaliśmy Bakugan. I wtedy odkryliśmy moc kart! Każda z nich zawiera w sobie walczącą bestię, którą można ożywić. Bestie toczą ze sobą bitwy i jeśli wybierze się złą kartę, można stracić i bestię, i kartę. Ale to nie wszystko! Obok nas istnieje równoległy świat Vestroia, gdzie toczy się zażarta walka. Nazywam się Dan i razem z przyjaciółmi Runo, Marucho, Julie, mistrzem nad mistrzami Shunem i Alice jesteśmy młodymi wojownikami Bakugan!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.